Partnerami tego odcinka są Akademia Progres, kursy online w obszarze zarządzania jakością oraz optymalizacji procesów. Promotion V. Tworzymy i prowadzimy Twój firmowy kanał na YouTubie. Subskrybuj nasz kanał i wciśnij dzwoneczek, aby być na bieżąco z jego treściami. Linki do partnerów odcinka, naszych szkoleń oraz usług dostępne w opisie wideo. Cześć, z tej strony Daniel Lampart i dzisiaj opowiemy sobie o kolejnym temacie związanym z bezpieczeństwem informacji oraz normą I S O dwadzieścia siedem tysięcy jeden. Dzisiejszy temat to koncepcja Defense in Depth, która znajduje się również w normie I S O dwadzieścia siedem tysięcy jeden. Ma tam swoje odzwierciedlenie. Jest to tak zwana pogłębiona ochrona, czyli tak zwana ochrona wielowarstwowa również i o niej będę chciał dzisiaj Ci więcej powiedzieć. Jeżeli oczywiście interesuje Cię ta tematyka, a jeszcze nie subskrybujesz naszego kanału, to w tym momencie warto to na pewno zrobić. Dodatkowo, jeżeli chcesz więcej dowiedzieć się o usługach związanych z bezpieczeństwem informacji, wdrożeniem systemów I S O dwadzieścia siedem tysięcy jeden oraz szkoleniach w zakresie cyberbezpieczeństwa i bezpieczeństwa informacji, linki do tych obszarów zostawiam poniżej tego wideo. Dobrze, powiedzmy sobie zatem o koncepcji pogłębionej ochrony oraz jaki to ma w ogóle związek z bezpieczeństwem informacji oraz normą I S O dwadzieścia siedem tysięcy jeden. Na początek warto wspomnieć, że niestety, ale w Polsce tylko osiem procent firm ma skutecznie wdrożone systemy zapobiegania wyciekom danych oraz systemy bezpieczeństwa informacji. Dlaczego tak mało? Wynika to przede wszystkim z braku świadomości. Myślę, że możemy podzielić firmy w Polsce na dwa rodzaje. Te, które doświadczyły już ataku oraz te, które to dopiero czeka. Niestety ci, którzy już tego doświadczyli, mogą potwierdzić, że nie jest to przyjemne dla nikogo. Przede wszystkim w co uderza atak związany z bezpieczeństwem informacji, czyli po prostu inaczej cyberatak. Wiąże się to przede wszystkim z zatrzymaniem ciągłości działania oraz często z dłuższym wstrzymaniem się wykonywania działalności operacyjnej. Chyba żadna firma nie chciałaby doświadczać czegoś takiego. Po to powstały właśnie systemy zarządzania bezpieczeństwem informacji. Jako audytor mam okazję tak naprawdę codziennie audytować lub współpracować z firmami w tym obszarze i widzę, jak ten obszar się rozwija, jak budowana jest świadomość. Niestety budowane jest to na bazie tych właśnie negatywnych doświadczeń.
W bezpieczeństwie informacji bardzo ważne jest to, żeby działać profilaktycznie, żeby budować odpowiednie poziomy i systemy zabezpieczeń, przede wszystkim w oparciu o ryzyka, jakie mogą nas dotknąć. Te ryzyka również możemy podzielić, podobnie jak pokazuje nam to norma, w zależności od kontekstu organizacji, na te wewnętrzne i zewnętrzne. Niestety wiele firm skupia się na zagrożeniach zewnętrznych, czyli na tak zwanych atakach zewnętrznych, na atakach zewnętrznych hakerów czy atakach zewnętrznych cyberprzestępców. Natomiast ważne jest to, aby uświadomić sobie, że niestety, ale większa ilość ataków następuje od wewnątrz. I nie mówię tutaj o tym, że atakuje nas pracownik pracujący w firmie, ale wystarczy, że dany użytkownik systemu ma choćby zainfekowany, zainfekowane urządzenie, zainfekowany komputer, zainfekowany pendrive i w momencie użytkowania takiego urządzenia po prostu nieświadomie również może doprowadzać do wielu negatywnych zdarzeń. Dlatego właśnie postanowiłem, że dzisiaj opowiem więcej o tej koncepcji, o tej koncepcji, o tym, jak wdrożyć wielowarstwowe zabezpieczenie, w jaki sposób norma I S O dwadzieścia siedem tysięcy jeden może nam w tym pomóc. Wielowarstwowy system zabezpieczeń, jak sama nazwa wskazuje, składa się z wielu warstw. Polega to na tym, iż jeżeli ktoś nas atakuje, to przede wszystkim szuka luk w naszym systemie. Jeżeli nasz system oparty jest na jednowarstwowej ochronie, najczęściej po prostu tej warstwie I T, czyli rozwiązaniach, zabezpiecza-, zabezpieczeniach związanych z infrastrukturą I T, bardzo łatwo jest to niestety przełamać i po-, pozostałe warstwy wtedy nie funkcjonują, nie są naszymi kolejnymi zabezpieczeniami. Już jak zerkniemy do samych wymagań normy I S O dwadzieścia siedem tysięcy jeden oraz do załącznika A tej normy, który określa nam w tym momencie dziewięćdziesiąt trzy zabezpieczenia, to już zobaczymy, że te zabezpieczenia dotyczą wielu obszarów. Są to zabezpieczenia organizacyjne, zabezpieczenia fizyczne, zabezpieczenia zbudowane na świadomości personelu, zabezpieczenia I T oraz wszelkiego rodzaju inne elementy, które pozwolą nam zbudować wiele warstw zabezpieczeń. Natomiast, żeby nie wchodzić dzisiaj w samą koncepcję normy oraz omawiać szczegółowo tych wymagań, chciałbym Ci ogólnie powiedzieć, na jakie warstwy powinniśmy postawić, budując system zarządzania bezpieczeństwem informacji, który również będzie zgodny z wymaganiami normy I S O dwadzieścia siedem tysięcy jeden. Pierwszy i według mnie bardzo ważny obszar, bardzo ważna warstwa, którą powinniśmy zbudować, to przede wszystkim procesy bezpieczeństwa. Jakie procesy? W tym pomaga nam właśnie norma I S O dwadzieścia siedem tysięcy jeden oraz jej załącznik, który określa nam te obszary, które powinniśmy ustandaryzować i sprocesować. Jest to bardzo ważne, ponieważ polityki, procedury, standardy pomagają nam wdrożyć odpowiedni system działań w wielu obszarach. Pomagają nam poukładać nasz system oraz podpowiadają nam, co należy zrobić, jaki jest system postępowania w poszczególnych sytuacjach. Norma I S O dwadzieścia siedem tysięcy jeden jest koncepcją właśnie wielowarstwową, zaczynając od zbudowania, można powiedzieć, takiej kopuły organizacyjnej, systemowej systemu bezpieczeństwa informacji, poprzez jego wdrożenie, poprzez wdrożenie odpowiednich zabezpieczeń na wielu różnych obszarach, następnie poprzez ich monitorowanie, weryfikowanie i ciągłe doskonalenie, czyli znane nam podejście P D C A, podejście ciągłego rozwoju i doskonalenia. Druga warstwa, moim zdaniem na ten moment chyba najważniejsza, ponieważ dzisiaj dziewięćdziesiąt dziewięć procent ataków związanych z bezpieczeństwem informacji związana jest z błędem ludzkim lub z brakiem świadomości. Bardzo ważne jest, aby nasz personel, nasza firma miała odpowiednio zbudowaną świadomość w kontekście tego, czym są zagrożenia związane z bezpieczeństwem informacji, czym są cyberzagrożenia oraz w jaki sposób do nich podchodzić, jak weryfikować pewne symptomy. Brak świadomości w tym zakresie powoduje to, że każda osoba, każde zagrożenie i ryzyko związane z cyberbezpieczeństwem bardzo łatwo obchodzi te warstwy związane z zabezpieczeniami systemowymi, zabezpieczeniami fizycznymi i I T, ponieważ człowiek staje się tym najsłabszym ogniwem. Dzieje się tak dlatego, że brakuje nam świadomości. Dlatego budując systemy bezpieczeństwa informacji powinniśmy przede wszystkim zacząć od zbudowania świadomości zespołu i to jest bardzo ważna warstwa zabezpieczenia naszej firmy. Kolejna bardzo ważna warstwa to zabezpieczenie urządzeń końcowych. Urządzenia końcowe to tak naprawdę wszystkie komputery stacjonarne, laptopy, smartfony, pamięci masowe oraz wszelkiego rodzaju urządzenia elektroniczne podłączone do naszego systemu. Bardzo ważne jest, aby również na tym poziomie zbudować odpowiednie zabezpieczenia. Zauważyłem podczas realizacji wielu audytów, że firmy skupiają się na ogólnych zabezpieczeniach infrastruktury sieciowej I T, infrastruktury serwerowej, często zapominając o tych urządzeniach końcowych, które są bardzo krytycznym elementem. Dlatego budując taki system, również powinniśmy wziąć pod uwagę tą warstwę urządzeń końcowych, które powinny być przede wszystkim monitorowane, nadzorowane, ale też powinny posiadać odpowiednie zabezpieczenia.
Ponieważ to są często te pierwsze krytyczne, źródłowe elementy, od których zaczyna się tak naprawdę atak, od których zaczynają się realizować i materializować ryzyka. Kolejnym elementem oczywiście jest o wiele szersze bezpieczeństwo systemowe, bezpieczeństwo infrastruktury I T, ale też wdrożenie wszelkiego rodzaju rozwiązań. I tutaj wiele firm wykłada się tak naprawdę na tym, na podejściu, które zakładają, że są to bardzo drugie, drogie rozwiązania i niestety w naszej firmie nie da rady tego wdrożyć. Oczywiście jest wiele bardzo drogich rozwiązań, natomiast czy my musimy właśnie te rozwiązania wdrażać? Oczywiście to powinno zależeć od tego, jakie my ryzyka identyfikujemy, ale też jakie zasoby do tego posiadamy. I bardzo ważne jest umieć rozgraniczyć to, co my musimy mieć, a to, co jest nam niepotrzebne. I może się okazać, że nawet najprostsze i skutecznie skonfigurowane rozwiązania I T połączone z innymi warstwami zabezpieczeń już będą potrafiły nam skutecznie pomagać, skutecznie nas wspierać i chronić. Ostatnia warstwa, często niedoceniana i zapominana, to bezpieczeństwo fizyczne. Wyobraź sobie teraz system, funkcjonowanie Twojej firmy z takim zagrożeniem, że ktoś, przy, mówiąc kolokwialnie, przychodzi i wyciąga nam wtyczkę i wyłącza cały nasz system, wyłącza nasze zabezpieczenie. Oczywiście jest to bardzo spłaszczone podejście, ale tak naprawdę to bezpieczeństwo fizyczne jest bardzo ważnym elementem również zabezpieczenia systemów i bezpieczeństwa informacji. Bezpieczeństwo fizyczne pomaga chronić całościowo naszą infrastrukturę oraz wszelkiego rodzaju in-, przed wszelkiego rodzaju intruzami, którzy mogą chcieć właśnie poprzez, poprzez element fizyczny zaszkodzić naszemu systemowi. Dlatego właśnie ta koncepcja wielowarstwowej ochrony skupia się na wielu elementach, ponieważ sama jedna warstwa nie będzie nas skutecznie wspierać, lecz jeżeli przyjmiemy wiele różnych warstw, gdzie każda będzie chronić nam, nas na odpowiednim poziomie, pozwoli nam to zbudować naprawdę skuteczny system zarządzania bezpieczeństwem informacji. I znów nawiążę tutaj do normy I S O dwadzieścia siedem tysięcy jeden, a nawet do całej rodziny norm serii I S O dwadzieścia siedem tysięcy, gdzie możemy w bardzo prosty i już wiele razy sprawdzony sposób poukładać i wdrożyć odpowiedni system. Jeżeli nie wiesz, jak to zrobić, to w linku poniżej tego wideo oczywiście zamieszczam informację, czym jest wdrożenie oraz w jaki sposób powinno się je przygotować, jakie są możliwości oraz jak my Ci możemy w tym pomóc.
Mam nadzieję, że tym wideo rozjaśniłem Ci troszkę informacji na temat tego, czym jest wielowarstwowy, wielopoziomowy system bezpieczeństwa informacji i dlaczego właśnie warto opierać się na takim podejściu. Mam nadzieję, że to zbudowało Ci troszkę świadomości w tym obszarze, a ja zapraszam Cię oczywiście do subskrybowania naszego kanału oraz do kolejnych wideo związanych z bezpieczeństwem informacji oraz systemami zarządzania.